Z tej strony Diablica tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty pierwszy. Jestem pod y, starym, zburzonym szpitalem w Zabrzu. Ruiny, nic ciekawego. No, kiedyś tutaj byłam jakieś dwa lata temu, trzy lata temu. To było chyba dwupiętrowe albo trzypiętrowe plus piwnica. Tam dalej było krematorium. No, kiedyś tutaj byłam dwa lata temu. Tam dalej było krematorium, jak pamiętam, jakieś garaże. Budynek dwupiętrowy albo trzypiętrowy tutaj stał. Nie będę co wchodziła na teren, bo zrównali wszystko z ziemią tak ogólnie. A widziałam po drodze aptekę, która ma otwarte pierwsze piętro, okna. To sobie zobaczę, czy się w ogóle da wejść. Jesteśmy pod apteką. Jest wejście, ale nie będę wchodzić. Zgodzę się z jednym moim dawnym przyjacielem, nie przyjacielem, że samemu lepiej nie ryzykować. Jeszcze drzewka ponumerowane. Może jest wejście, ale nie będę ryzykowała. Jak na mnie. Jedno wejście jest, ale nie będę ryzykowała. Hmm. Garaż. Okno otwarte. Nie będę ryzykowała, może tutaj wpadnę, jesteśmy pod apteką. Więc yy, może to wpadnę w przyszłości, nie będzie otwarte, a nie wiadomo, czy jest wejście, czy dalej nie jest zabarykadowane. Więc w sumie ja kończę ten materiał. Może w przyszłości, może się tutaj z kimś udam. Sama nie będę ryzykowała, bo nie wiadomo, czy jest wejście, nie wiadomo, czy jest otwarte od środka, bo może być dziura. Nie wiem, kogo tam zastam, więc nie będę ryzykowała. Więc do następnego.